Hejo, tutaj pasztecik. Dziś bardzo krótki film, ponieważ pokażę Wam, co mniej więcej może się znajdować na gobelinie wiedźm z krzywuchowych moczarów. Prócz podobizn przątki, kuchty i szepciuchy, nad ich głowami widoczne są znaki. Nie, to nie głagolica, tym bardziej nie są to litery. To symbole alchemiczne. Z 21 znaków udało mi się odnaleźć i dopasować 19. Czemu nie wszystkie? Bo pierwsze dwa to totalne bazgroły o tak słabej jakości, że ja prędzej sobie oczy wydłubię niż to odczytam.
Ja pierdolę, jakie brzydkie.
W ramach researchu korzystałam z naprawdę wielu źródeł i dopiero po kilku godzinach znalazłam stronę, na której były już prawie wszystkie, więc było mi o wiele łatwiej się rozeznać. Bardzo częstym zjawiskiem jest to, że dany minerał, tworzywo czy substancja mają od 2 do powiedzmy 6 zamiennych oznaczeń, więc tym bardziej było mi trudno. Domyśl się tu, prosty człowieku. Moja największa styczność z alchemią to tworzenie potek w jedynce Wiedźmina i jakaś tam gierka, której teraz tytułu nie pamiętam, więc nie mam stuprocentowej pewności, że to, co wam pokażę, jest zgodne z nauką. Dlatego omijam te dwa nieszczęsne gryzmoły, bo nie chcę wam kitu wciskać i na siłę coś tutaj dopasować, by wyjść na wszechwiedzącą. Trudno, moje OCD oszaleje, zwariuję i będę sobie śnić koszmary po nocach, bo nie znalazłam tych dwóch, ale trudno. Poczynając od lewej, symbole mówią brać, łapać, chwytać, coś w ten deseń. Steatyt, czyli skała metamorficzna, antymon, pierwiastek chemiczny, aqua fortis, żrący płyn z saletry służący jako rozpuszczalnik do srebra i wszystkich innych metali z wyjątkiem złota. Dalej mamy cyna, srebro, powietrze, potas, magnes jako pierwiastek chemiczny, czerwony arsen, magnes jako ciało wytwarzające stałe pole magnetyczne, bądź też magnetyt, czyli minerał o właściwościach magnetycznych, wiosna, sól, hematyt, alembik, czyli sprzęt laboratoryjny, siarka, wapno palone, palony ałun, który jest wklejony dwukrotnie, przynajmniej tak mi się zdaje, bo widzę tam jakiś taki zadziorek chamsko przeklejony. Gdyby nie to, że są tutaj również takie pojęcia jak wiosna czy alembik, pomyślałabym, że każdy znak można porównać z układem okresowym, gdzie każdemu pierwiastkowi odpowiadają konkretne litery, a z nich może udałoby się ułożyć jakąś wiadomość. Ale jest to też bez sensu ze względu na obecność minerałów, jak i skał, które składają się z kilku, kilkunastu pierwiastków. Po prostu mija się to z celem.
Ciekawym jest, że symbole są niejako umieszczone w sekcjach. Część nad szepciuchą, część nad prządką, natomiast nad kuchtą wielkie oko. Domyślam się, że jedyne, co ma nam przekazać ten ciąg alchemiczny, to to, że panie lasu są wszechmocne. Panują nad każdym, od pantofelka aż po gwiazdy. Jeśli chodzi o dobór, albo są to całkowicie losowe znaki, albo tak dobrane, by wyglądały w miarę ładnie kompozycyjnie. Pa, pa.